Witajcie w kolejnym odcinku Pokemonu Bieli wersji wyzwania. Teraz wejdziemy tutaj. Widzicie, jest już szkoła, a w tej szkole Cheren. No, dobra. No to pora na walkę. Ja kontra Cheren. On wystawił swojego Oshawota. I muszę wykończyć Oshawota tylko jednym Pokemonem, więc może być mały problem, zważywszy na to, że jest na 8 levelu, czyli już zna wodny ruch. No tak. Podleczył się? O. Oj, rety. O nie. Lepiej wytrzymaj. Jest! Oshawott mdleje. Teraz Purrloin. Drapanie poprzedniemu Purrloin coś się nie udało, więc tym też nie powinno być za bardzo kłopotów. O nie. Muszę... Tak. Teraz wystarczy tylko, że wykończę. Jest! Tak! Jest! Tepig, masz już poziom 12. Hurra! Tak. O, dzięki za jagódki. Aha. To nie, tutaj raczej.
Tutaj jest domek. No. Czasami się zastanawiam, że przecież można coś dać. Tutaj już Silent czeka. Ale już odwiedzę to miejsce. Tutaj jest Purrloin i Tepig. Zapomniałem podleczyć! Niech to! Żem wyrwał się z motyką na słońce. Na szczęście użyła warczenia. I jeszcze jeden! Rety. Dobrze, że to tylko warczenie. Jest! Coraz bliżej się nauczę jakiegoś nowego ruchu. Ciekawe, czy będzie on trawiasty. Nie, to nie tutaj. Powrót. A tak w ogóle, co taki punk robi przed szkołą? Nawet nie wiem, którego dziecko byłoby jego. Ale dobra, jest centrum Pokémon. Leczymy. Potrzeba. No i teraz świetnie. No i powracamy. Fabryka snów, czyli Dreamyard. Zobaczymy, kto pierwszy spełni to. Joey.
Stawia Patrata. Czasem ja daję swojego Tepika. Szczur kontra świnia. O! Nie już pięcia, ale ja żarem go wykończę. Jest! Tepik level 13. Kulenie obronne? Co to jest? Obronne. Użytkownik zwija się w kłębek, by ukryć słabe punkty i podnieść statystykę obrony. Nie. Niech to! Nie ucz się kulenie obronne. Teraz Patrat. Kolejny. I znowu ugryzienie. Teraz żar. I po nim. No widzicie, jakie to łatwiutkie. A, jeszcze piesek. Piesek nie mógł być na wyższym levelu. Jest, poparzenie. O nie, on na mnie łypnął. Hurra, pokonałem Joe. O, tutaj jest Pokeball. Sobie wezmę. X obrona. No Tepik. Pansage. Czy brać Pansage'a? Czy zostawić Pansage'a w mojej drużynie? Ja to wolę grać Pokemonami innymi niż ja bym normalnie wziął do drużyny, więc... Tak.
Niech będzie Pansage. Niech będzie chociaż w jednym z moich drużyn. Nie chcę go nazywać. No tak. Patrzmy tego Pansage'a. Podsumowanie. Wyciszona. Lubi drzemać. Aż 1000 doświadczenia. Dzikie pnącza zna. Okej. Drapanie, łypanie, polizanie, dzikie pnącza. Nawet bym zachował Pansage'a, niech będzie. Jeszcze obżarstwo jako abilitka. No dobra, jesteśmy już, żeśmy wytrenowani. I coś. No dobra. Okej, ej, wracaj, wracaj. Wracaj. Silent. O. O, Clyde. Dostałem świeżą wodę, hurra! Świeża woda zdrowia doda. Dosłownie. Ogień, no to woda. Oczywiście już jest walka. Kelner Maxwell. Daje nam pieska. Lilipupka. Naprzód Tepig. I znowu żar. I znowu gryzie. O nie, on gryzie. Pomoc, on mnie gryzie. Dobra, brawo Tepig. Wykończyłeś. Nie, co? Niech cię. Nie.
Teraz woda, czyli trawa. No właśnie. No i tym razem kelnereczka chodzi. Trener Deluxe. Nie dziękuję, trenerzy są bardzo ciężko strawni, a ja próbuję utrzymać sylwetkę. Może być coś innego. Szczur bez gotowania, mój ulubiony. Żar. I jeszcze raz popalimy. Tak, zemdlał. I Tepig ma już level 14, hurra. Patrz dalej. I znowu będzie warczeć. Gry, gry, gry. I teraz znowu niech świnia popali. Piaskiem. Nie, pokonany. Teraz na trawę jest łogień. Tam już ostatnia osoba. Nie! Niech no. Aha. Oczywiście gdy grałem Oshawotem, to mi się trafił Silent, więc... Widzicie? Jak wybiorę Oshawota, to znaczy, że będę walczyć z Silenem.
A dobra, niech już będzie. Najlepszy z trójki. No to zobaczmy, co tam potrafisz. Mimo tego, że już powinienem odcinek kończyć. Spokojnie tam. To jest trzeci odcinek, a już walczę o pierwszą odznakę. Ale szybko to się dzieje. Uuu, Tepig zemdlał. Dobra, Pansage, zobaczmy, na co cię stać. Ugryzienie wytrzymaj. I dzikie pnącze. Patrz. Okej, to było trochę rozczarowujące. Może drapanko? Oż nadal nic. O nie. Jeszcze. Używa mikstury. Łe. To nie fair. Skoro tak, to ja też użyję mikstury. Tepig mi już padł, więc na Pansage'u. Co? No nikt nie mówił, że będzie łatwo. Ucieka do centrum Pokemonów, chroniąc swoje wykończone i omdlałe Pokemon przed dalszymi obrażeniami. A to miałem jeszcze jakieś? Jak widzicie, Pansage mnie trochę zawiódł, jeśli chodzi o Lilipupy. Więc teraz się tylko ustawić tutaj. Ale prosta droga. O, tutaj nie widać mnie. To zapisujemy. Zapisywanko. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No i zapisana gra.
A o odznakę zobaczymy w kolejnym odcinku.